Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Gry Miesiąca. Grą, która w lipcu zrobiła na mnie największe wrażenie, jest po raz kolejny Posiadłość Szaleństwa, a akurat w tym wypadku rozszerzenie Za Progiem. Jest to pierwszy taki pudełkowy e, dodatek do, do tej gry, która była jedną z najlepszych pozycji wydanych w tamtym roku, moim zdaniem. E, Tutaj akurat mamy dwa scenariusze, które zostały dodane do samej gry. Mamy nowe mechaniki, których nie będę Wam zdradzał, bo mają one związek bezpośrednio z tym, co się dzieje w tych scenariuszach. Mamy dwóch nowych badaczy, mamy jeden rodzaj nowy, nowych potworów, które się tutaj pojawiają. Także mamy tu stosunkowo mało zawartości jak na cenę tego rozszerzenia, ale jednocześnie kompletnie nie żałuję, że, że kupiłem, przetestowałem i zagrałem. Jest to gra, która naprawdę robi na mnie ogromne wrażenie. Uwielbiam polską wersję językową przygotowaną przez Galaktę, ponieważ mamy tutaj takiego profesjonalnego lektora, który czyta nam faktycznie wstęp i zakończenie każdego scenariusza, co nas totalnie wbija w klimat. To, co jakby w podstawowej wersji Posiadłości również robi ogromne wrażenie, czyli właśnie ta oprawa audiowizualna. E, mamy tutaj ciekawą mechanikę w sumie odgrywania tych kolejnych rzeczy. E, naprawdę te dwa scenariusze, które pojawiają się w tym pudełeczku, są warte przetestowania. Jeżeli lubicie Posiadłość Szaleństwa, jeżeli graliście w Posiadłość Szaleństwa, to koniecznie przetestujcie. Przetestujcie to rozszerzenie, nie powinniście się zawieść. Także moja gra miesiąca jest to Posiadłość Szaleństwa, druga edycja i przechodzimy do następnej gry.
Witam bardzo serdecznie, Kaczmar z tej strony. Bardzo gorąco pozdrawiam Piotrka i jeszcze bardziej gorąco pozdrawiam wszystkich widzów Granie w Chmurach. Słuchajcie, dla Geek Factor grą miesiąca jest, jak się zapewne już domyślacie, Pierwsi Marsjanie. Nie, to nie chodzi o to, że ja ulegam jakiemuś hype'owi, czy że portal, Trzewik i wiadomo. Nie, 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 to nie o to chodzi. W tę grę autentycznie najwięcej w tym miesiącu graliśmy. W tej, ta gra zrobiła na nas w tym miesiącu największe wrażenie. Robinson Crusoe jest moją osobistą ulubioną grą wszechczasów i jest wystarczająco dużo z tego, co lubię w Robinsonie tutaj, z paroma na sto, paronastoma dodatkowymi smaczkami nałożonymi na to, że ja w tę grę uwielbiam, uwielbiam po prostu grać. Jest tu dużo myślenia, jest parę naprawdę bardzo ciekawych pomysłów, tak jak przepinanie tutaj, naprawianie tego wszystkiego. Jest klimat, autentycznie czujemy się, jakbyśmy byli na Marsie, kombinowali. E, mamy scenariusze, mamy kampanię z kopertami, elementami legacy. No to jest po prostu cudo. Uważam, wszystko to dodatkowo przepięknie, przepięknie wykonane. Jak to się rozłoży, jak to, na to się spojrzy, to to po prostu wygląda. To wygląda, to jest gra na światowym poziomie. Bardzo mi się podoba i dlatego jest naszą grą miesiąca. Tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia za miesiąc. A teraz y, zobaczmy, co Gambit powie nam w tym miesiącu o grze Inis.
Nikt nie zabroni mi mówić o innej grze, która mogła zostać moją grą miesiąca. Bo widzicie, tak się zdarzyło, że akurat lipiec był taki bezinisowy w moim e, przypadku. Tak wyszło. E, nie miałem dostępu akurat do swojej kopii gry, ale na moim <laughs> stole pojawiła się inna gra, która zanotowała wspaniały comeback i po prostu po raz kolejny urzekła moje serca. Tą grą jest Elysium. Elysium wydane przez Rebel, a oryginalnie przez Space Cowboys. Gra o starciach rodzin bogów e, greckich. Niesamowita karcianka z niesamowitym budowaniem swojego tableau. Takim podwójnym, bo budujemy najpierw swoją domenę, potem przenosimy z tej domeny rzeczy do Elysium. Budując to swoje tableau musimy myśleć o zestawach, o kolorach, o liczbach, ale również o specjalnych mocach kart, które może będziemy chcieli użyć. Dodatkowo niesamowity system płacenia za karty przy pomocy kolumienek, który jakby koszt, koszt karty nie jest wyrażony w tym, że musimy wydać taką, taki kolor kolumny, ale musimy ją mieć w trakcie kupowania tej karty. Wydać możemy, musimy jedną dowolną kolumnę. Zagadek w tej grze jest mnóstwo na kilku poziomach, ale razem zbiera się w to, to w niesamowitą grę karcianą, w której trzeba się nakombinować, która nie jest zbyt długa, chociaż jak trafimy na człowieka, który za długo myśli, to, to może się nam troszeczkę to przedłużyć. E, Elysium, jeżeli nie próbowaliście, polecam spróbować, bo to jest taki troszeczkę sleeper hit. Gra, która gdzieś tam przeszła troszeczkę poniżej radarów, no okej, fajna jest, ale po prostu daje niesamowitego kopa. Elysium, gra lipca dwa tysiące siedemnastego dla mnie. Do zobaczenia za miesiąc.
Dzień dobry. Witam wszystkich widzów Grania w Chmurach. Pozdrawiam koleżanki i kolegów, którzy też prezentują swoje gry. Zanim przejdziemy do naszej gry miesiąca, chciałbym powiedzieć, że mieliśmy dosyć trudny wybór w tym miesiącu, ponieważ testowaliśmy, recenzowałem kilka ciekawych gier i no, nie umieliśmy się tak do końca zdecydować, ale okazało się, że wygrała gra, która przede wszystkim jest przeznaczona dla większej ilości osób, czyli możemy grać nawet w pięć osób. Gra, która ma świetne połączenie zarówno ekonomii, jak i podbojów, czyli to, co lubimy, czyli takie nie czysta ekonomia, tylko jednak gdzieś tam jakaś szansa podboju, zagarnięcia jakichś ziem. Gra, która ma dosyć mocno oparcie historyczne, ponieważ występują w niej postaci historyczne, które można, no może nie wszystkie są takie do końca historyczne, niektóre są legendarne, ale jest to oparte na historii rozwoju cywilizacji wokół Morza Śródziemnego, które było jednym z ważniejszych regionów, jeżeli chodzi o rozwój naszej cywilizacji europejskiej i nie tylko, bo, bo również tej azjatyckiej i afrykańskiej. Żeby nie przedłużać, tą grą jest Mare Nostrum. Świetna gra, bardzo fajnie wykonana plansza, fajne podzespoły, bardzo dobrze gra się w tą grę w trzy osoby, jeszcze lepiej, jeżeli gramy w pełnym składzie, czyli w pięć osób. Gra jest, grę możemy sobie tutaj skalować, czyli rozmiar mapy, na którym będzie się rozgrywała gra, jest zależny od ilości graczy. Można to w bardzo łatwy sposób ograniczyć tą mapę po prostu. Świetne połączenie ekonomii i podbojów. No i gra, którą graliśmy kilkanaście razy i naprawdę za każdym razem odkrywaliśmy coś ciekawego, jakąś nową taktykę, którą mogliśmy przyjąć. I yy, fajnie jest, kiedy gra się tą grę w ten sposób, że za każdym razem gramy jednak inną nacją, żeby sobie jeszcze bardziej urozmaicić doznania z samej gry. Polecam Mare Nostrum, to jest nasza gra miesiąca czerwca.
Hej, tu Marcin z Regałów Marcińskich na urlopie, specjalnie dla grania w chmurach, gra miesiąca. Jest to gra troszeczkę niecodzienna jak dla mnie, bo nie jest to na pewno najlepsza gra, w którą grałem i nie jest to gra, którą mogę polecić wszystkim. To jest Dresden Files Cooperative Card Game. Jest to gra karciano-planszowa oparta na serii książek Jima Butchera Akta Dresdena o magu, czarodzieju, który jest zarówno prywatnym detektywem. Takie trochę cheesy tematyka, ale bardzo lubię tę serię i na tę grę dość długo wyczekiwałem, nawet na tyle, że jak się pojawiła w sklepie, to zamówiłem ją sobie na urlop, żeby do mnie przyszła. I co, co, co się dzieje? No, w grze wcielamy się w Harry'ego Dresdena i jego pomocników, jego przyjaciół i próbujemy rozwiązać zagadki związane w zasadzie z każdą poszczególną książką. Mamy pewien scenariusz, który musimy rozwiązać, musimy rozwiązywać zagadki, zabijać potwory. Te karty układamy na planszy w, w losowy sposób, ale te karty ze sobą się wiążą, są wyłożone wszystkie i musimy odpowiednio wykombinować za pomocą własnej talii kart, I dyskutując przy stole musimy rozwiązać tą zagadkę. Jak rozwiązać jak najwięcej spraw, przy okazji pozbywając się jak największej liczby potworów, żeby wygrać grę. Gra w zasadzie jest prawie, że ma pełną informację. Wszystkie karty leżą, dociągamy ileś tam kart. Mało jest dociągania w czasie gry, jest trochę losowości, bo są kostki tak zwane fate dice z minusami i plusami, może gdzieś je kiedyś widzieliście. I w zasadzie mamy taką prawie że pełną informację, jak dany układ kart będziemy próbowali rozegrać. Troszeczkę przypomina mi tutaj jakby Mage Knighta, ale no to nie jest aż tak skomplikowane. Ale tak jak mówię, nie poleciłbym tej gry każdemu, bo nie ma tutaj za dużo takiego wyczuwalnego tematu. Dla mnie on jest wyczuwalny na kartach, w tytułach, tytułach kart, na wydarzeniach, w scenariuszach. W ogóle jest bardzo dużo dodatków już do tej gry, bo to jest gra z, z Kickstartera, więc mamy różnego rodzaju części, mamy dodatkowe postaci, dodatków jeszcze nie mam, ugrywam sobie podstawkę. Spodobała mi się ta gra. Jest ona jakby taka, jak ja lubię, czyli mam jakiś zestaw kart i próbuję wykombinować na maksa coś z tego całego układu. I ta gra na pewno nie będzie się podobać wszystkim, szczególnie jeżeli nie znacie Harry'ego Dresdena, ale polecam. To po prostu ta gra może wam się wydawać bardzo taka biedna i nic nie znajdziecie w niej szczególnego. Mi ona przypadła do gustu, mojej żonie nawet trochę też lubi, też lubi Dresdena, ale ja mam zamiar sobie nią pograć, pograć sobie solo, bo można. Ale jeżeli takie logiczne puzzle troszeczkę z kart was interesują, możecie się zainteresować. Dresden Files Cooperative Card Games. Do zobaczenia w następnym miesiącu.
Cześć Wam! Z tej strony Sanek z kanału Przy Stole. Dzisiaj tak wyjątkowo, nie przy moim standardowym stole, ponieważ siedzę aktualnie przy paczkach, które są pakowane i zaraz będą wysyłane dalej do kolejnego pakowania na aukcję ze Świetlikowem. Taka akcja, o której pewnie za jakiś czas usłyszycie. Za kilkanaście dni, a będzie co licytować. Niemniej jednak mamy koniec miesiąca, a z końca miesiąca trzeba wybrać grę miesiąca, a moją grą miesiąca dzisiaj jest... Nie dzisiaj, tylko w tym miesiącu. Spartacus! Tak, ten oto Spartacus. Jest to gra Ameri z dość dużą dozą negatywnej interakcji, w której są intrygi, kłamstwa, prosta walka, jest element licytacji. Ogólnie jest bardzo dużo mechanik, które współgrają ze sobą i uzupełniają się. W Spartakusa gra się bardzo, bardzo dobrze. Ta gra mnie bardzo pozytywnie zaskoczyła. I co najważniejsze, ta podstawka, którą tutaj widzieliście i którą teraz widzicie, jest to podstawka kompletna. Nie potrzebujemy dodatków tak de facto, żeby cieszyć się rozgrywką. Ta gra po prostu działa, jest fajna i w tym miesiącu przy żadnej grze Nie miałem tyle frajdy co przy Spartakusie, a grałem w wiele ciekawych gier, bo standardowo była Masmora, były D and D, mam tutaj jeszcze Runboundy, mam Legendary serię z Villains, Villains, albo jak to się wymawia. Tak więc było dużo ciekawych gier, a Spartacus zwyciężył. Tak więc polecam Spartakusa i do następnego razu.